Psychicznie byśmy chcieli, a fizycznie, fizycznie się nie, nie da. To co w takiej sytuacji? Znaczy, co, co może stanowić problem? Bo...
Mhm. No tu powodów takiej sytuacji może być naprawdę dużo, bo to jest od takich aspektów, no właśnie, dziecięcych, to znaczy rodziny pochodzenia, tego, w czym wzrastałem, wzrastałam, jakie dostaję wzorce, co to znaczy w ogóle kochać drugiego człowieka i tak dalej. Po właśnie, co też trochę jest powiązane właśnie z tym, z jakiego systemu wychodzimy, na przykład postawa lękowa, to czy mam na przykład obawę przed tym, że drugi człowiek mnie oceni. I czasem faktycznie jest tak, że tak jak wspomniałeś, sytuacja, w której osoba chce, ale z jakiegoś powodu na przykład ta erekcja się nie wydarza, to może być taka sytuacja, że ona może i chce, bo powinna chcieć, ale ona psychicznie do końca nie ma na to ochoty, tylko nie ma też możliwości, narzędzi, czasem odwagi, żeby na przykład odmówić i powiedzieć: słuchaj, dzisiaj nie mam ochoty na seks, bardzo mi na tobie zależy i to nie jest o tobie, tylko zwyczajnie jestem zmęczony na przykład całym dniem albo całym tygodniem.
Okej.
Ale sama ta kwestia odmowy i tego, że to będzie wiązało się właśnie z tym, że ja muszę spojrzeć na moją osobę partnerską i powiedzieć dzisiaj nie, szczególnie kiedy jestem mężczyzną, to jest w ogóle nie do zaakceptowania.